Pub Szafa Gra po raz kolejny wypełnili miłośnicy poezji, a to za sprawą odbywającego się w każdy ostatni czwartek miesiąca turnieju jednego wiersza, czyli konkursu poetyckiego, w którym udział może wziąć każdy.
Chodzi o to, żeby zaprezentować wiersz własnego autorstwa, nigdy wcześniej nie publikowany. Trzeba mieć dużo odwagi, żeby wystąpić przed publicznością, no i poddać pod ocenę jury, poddać swoje teksty pod ocenę jury. No a później to wszystko zależy od szczęścia.
Nagroda za pierwsze miejsce to 300 zł, nagroda publiczności 200 zł, a nagrodę niespodziankę zawsze funduje również pub Szafa Gra. Co jurorzy biorą pod uwagę podczas oceniania wierszy?
I ja przede wszystkim zwracam uwagę na to, żeby wiersz był o czymś. To znaczy, żeby miał jakąś konkretną treść i żeby nie był zrozumiały tylko dla autora, ale także dla odbiorców. I to jest dla mnie najważniejsza sprawa. Poza tym oczywiście powinien być dobrze napisany, z pewną kulturą literacką. A kto tak potrafi, no to ma zwycięstwo w kieszeni. Kto nie potrafi, no to niech słucha.
Skład jury zwykle liczy trzy osoby. Tym razem gościnnie zasiadł w nim muzyk i autor tekstów Paweł Łowicki. Spytaliśmy, czym według niego powinien charakteryzować się dobry tekst.
Myślę, że wszystko sprowadza się głównie do tego, żeby w pewnym momencie po usłyszeniu, czy to piosenki, czy tekstu, poczuć na sobie przysłowiowe ciarki. I tak naprawdę ja się do tego odnoszę. Jestem tutaj <laughs> pierwszy raz, jeśli chodzi o gościa w obszarze jury i chyba mam największą tremę spośród wszystkich osób, które będą tutaj występować.
A warto wspomnieć, że Paweł Łowicki sam kiedyś był uczestnikiem turnieju jednego wiersza. Jak wspomina tamto wydarzenie?
Zawsze mówię, że autor nie powinien czytać swoich tekstów, swoich prac, ponieważ myślę, że dlatego pisze, żeby móc wyzwolić z siebie pewnego rodzaju energię, ale dlatego też nie czyta nic innego. W związku z tym jedno z drugim kompletnie nie jest dobrym połączeniem. Niemniej jednak udało mi się zdobyć wyróżnienie, z czego jestem bardzo dumny.